Cześć, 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 witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym piątkowym odcinku RPGowego Elementarza w Dedeki. W swojej turze możesz wykonywać dwie podstawowe czynności. Poruszać się zgodnie z szybkością twojej postaci oraz zrobić jedną akcję. Szybkość swojej postaci możesz odczytać z karty postaci. Co jednak ważne, swój ruch w turze możesz podzielić, wykonując na przykład część ruchu, następnie akcję i wykorzystać resztę ruchu. Możesz w swojej turze wykorzystać także akcję, aby wykonać podwójny ruch, czyli tak naprawdę przemieścić się na odległość podwójnego ruchu. Dla przykładu, elf Wirkan porusza się z szybkością 9 metrów. W związku z tym może na przykład przejść 3 metry, rzucić wybrany przez siebie czar i przemieścić się o kolejne 6 metrów. W Dungeons and Dragons występują także akcje dodatkowe, które możesz wykonać w swojej turze oprócz standardowej akcji i ruchu. Przysługują one postaci posiadającej czar, specjalną zdolność lub inny czynnik gry, w którym wyraźnie opisane jest, że bohaterowi przysługuje dodatkowa akcja. Jeżeli twoja postać nie posiada elementu akcji dodatkowej, nie może jej wykonać. Przykładem takiej sytuacji jest atut specjalista kusznik. O atutach opowiem wam w przyszłych odcinkach RPGowego Elementarza. Już teraz możecie przeczytać o nich na stronie 165 podręcznika gracza. Dzięki temu atutowi, oprócz ataku bronią jednoręczną, możesz w ramach akcji dodatkowej wystrzelić także drugą ręką w przeciwnika za pomocą kuszy ręcznej. Autorzy podręcznika gracza zwracają także uwagę na fakt, że w jednej turze możesz wykonać tylko jedną akcję dodatkową, czyli jeżeli posiadasz ich większą ilość, musisz wybrać jedną. Co więcej, jeżeli z jakiegoś powodu nie możesz wykonać standardowej akcji, nie masz też możliwości wykonania akcji dodatkowej. W podobny sposób działają reakcje. Są to działania, które możesz wykonać jako postać w przypadku zajścia określonej okoliczności. Najłatwiej jednak zobrazować to przykładem, dlatego opiszę wam, jak działa atak okazyjny. Paladyn Brzask walczy ze swoim przeciwnikiem w zwarciu. W pewnym momencie oponent podejmuje decyzję o szybkiej ucieczce, zapewne przerażony widmem przegranej. Bandyta nie zamierza jednak wycofywać się z walki, używając uników i starając się obronić przed Brzaskiem. Rzuca się do ucieczki bez względu na konsekwencje. W takiej sytuacji bandyta przemieszcza się i opuszcza strefę zasięgu paladyna. Gracz odgrywający postać Brzaska może wykonać w takiej sytuacji atak okazyjny, wykonując cios w stronę bandyty. Opisany atak okazyjny jest właśnie reakcją na zaistniałą sytuację, w tym wypadku na przeciwnika uciekającego z walki i przemieszczającego się poza zasięg naszej postaci. Więcej o turze, akcjach dodatkowych, reakcjach i innych działaniach możecie przeczytać w podręczniku gracza na stronie 189 i 190.
Bardzo Wam dziękuję za to, że pooglądaliście kolejny odcinek RPGowego Elementarza Dedeki. Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał, jeżeli chcecie dostawać powiadomienia o każdym nowym odcinku. Będzie nam także miło, jeżeli zostawicie po sobie łapkę w górę i jakiś miły komentarz. Cześć!